Jak pan alfabet do przedszkola maszerował. Mały Paweł wstał dziś rano i tak sobie gwarzy z mamą.
Już urosłem. Chcę więc wiedzieć, po co mam w przedszkolu siedzieć. Ja do szkoły chcę iść latem. Rozmawiałem o tym z bratem. Piotruś już tornister ma i literki dobrze zna. I ja także znać je chcę, żeby y, czytać bajki swe.
Zachwycona mama słucha i tak szepcze mu do ucha.
Drugi.